Witajcie kochani, dzisiaj robimy chlebek z marchewką. To będzie generalnie przepis bardzo podstawowy, ale dodamy do niego marchewkę, żeby trochę go urozmaicić. Co potrzebujemy? Potrzebujemy przede wszystkim miskę, łyżkę do mieszania, drożdże, łyżkę soli, łyżkę cukru i oczywiście mąkę. Najlepiej mąkę chlebową albo mąkę zerówkę do wypieku pizzy, ale jeżeli nie macie, może być zwykła mąka pszenna, pełnoziarnista. I na razie od tego zacznijmy. No i waga. Waga się również przyda. Tego zaczynamy. Zaczynamy od tego. Włącz się. Zaczynamy od włączenia wagi. Wbrew pozorom nie jest to sztuka prosta. Dobra, wsypuję tutaj kilogram mąki, ponieważ ja robię jeden duży bochenek. Dzisiaj używam zwykłej mąki pszennej. Już wyjmę wagę, mąki jest wszędzie pełno. Używam zwykłej mąki pszennej, ponieważ mąka do pizzy mi się skończyła, ale to absolutnie nic nie szkodzi. I zasada jest taka, na każde pół kilo mąki łyżka stołowa soli, bo wierzcie mi, że chleb bez soli to jest tragedia. I teraz to trzeba wymieszać, ponieważ drożdże nie lubią soli. Ok? Robimy sobie dołeczek i na każde pół kilo mąki 30 gramów, przepraszam, 30 deko drożdży. Tutaj mam 60, ponieważ mam kilogram mąki. I te drożdże wkluszamy tutaj w ten dołeczek. Ok. Wsypujemy tutaj dosłownie odrobinę cukru. W sumie łyżkę. Tak na oko. I zalewamy to ciepłą wodą. Tak, żeby te drożdże były zakryte i zdążyły się ogrzeć, ponieważ drożdże na ogół są z lodówki. Co do wody. Woda powinna mieć temperaturę taką, że jak włożysz do niej palec, powinno być ciut cieplejsza niż twoja temperatura ciała. Teraz to zostawiamy, aż te drożdże podrosną. To jest około 15-20 minut. Tutaj widać, jak na ładnie drożdże podrosły. Zrobiła się taka pianka. Widać, jak pracują. I teraz trzeba dolać troszeczkę wody i wymieszać.
Co ważne, ciasto na chleb naprawdę nie musi być super wymieszane. Nie przejmujcie się tym, że nie macie żadnego robota do wymieszania tego ciasta. I teraz tak, jeżeli chcecie upiec ciasto w naczyniu żaroodpornym, to to ciasto może być luźniejsze. I z wszelkim ciastem drożdżowym jest tak, że jeżeli im luźniejsze jest ciasto, tym bardziej puchate ono wyrośnie. Im bardziej zbite jest w tej chwili, tym bardziej zbite będzie po wyrośnięciu. Ja dodam tutaj jeszcze odrobinę wody. I pamiętajcie, że jeżeli teraz Wam wyjdzie ciasto za luźne, zawsze po wyrośnięciu, bo chleb wyrasta zawsze dwa razy, po pierwszym wyrośnięciu można zagnieść chleb z dodatkową ilością mąki i będzie on o odpowiedniej konsystencji. To jest konsystencja takich, ja wiem, pączków. Ja, ponieważ lubię dodawać różne smaki do chleba, dzisiaj dodaję dwie duże starte marchewki i trochę siemienia lnianego. Tak, wiecie, garść na oko. To wszystko trzeba wymieszać. Oczywiście nie musicie dodawać niczego do środka, jeżeli nie macie chęci, ale naprawdę polecam Wam marchewkę. Jest fantastyczny, ponieważ wilgotność chleba jest dużo wyższa niż chleba bez marchewki w środku. I teraz są dwie szkoły. Ten chlebek możecie wstawić do lodówki na minimum 3 godziny albo nawet całą noc. Możecie sobie to przygotować wieczorem, wstawić do lodówki, tylko musi być przykryte folią, ponieważ ciasto złapie zapachy lodówki. I potem upiec, wystawić to ciasto na pół godziny, żeby się zagrzało, upiec sobie rano świeży chlebek. Można również to wstawić w ciepłe miejsce, poczekać aż wyrośnie, po prostu ciasto musi podwoić objętość, więc tutaj zależy wszystko od zewnętrznej temperatury, może to być godzina, może to być 4 godziny. I no właśnie, ja lubię wstawiać do lodówki. To ciasto wtedy jest bardziej zwarte po wyjęciu, łatwiejsze do obróbki, do ewentualnego modelowania. Tak więc moje ciasto ląduje do lodówki i spotykamy się za jakieś 3 godzinki.
Witajcie z powrotem. Ciasto nam pięknie wyrosło. Jak widzicie, jest 3/4 miski. I teraz tak, piekarnik wstawiłam na 200 stopni, grzanie góra-dół. Jeżeli chcecie piec ciasto, czy chleb, przepraszam, w naczyniu żaroodpornym, to naczynie w tej chwili wstawcie do piekarnika. Musi ono się nagrzać razem z piekarnikiem, musi być równie gorące. Wyciągamy to nasze ciasto na blat oprószony mąką. I tej mąki, w zależności od tego, jakiej konsystencji to ciasto ma być, dodajemy. Ciasto, chleb, mówię cały czas ciasto. I teraz tak, jeżeli ten chlebek będziecie piec w naczyniu, wystarczy go tylko szybko zagnieść i on sobie taki luźniutki może zostać. Absolutnie nie jest to problem. O, i takie ciacho, takie, przepraszam was, taki chlebek zostawiacie, żeby się ogrzał, po czym wstawiacie do naczynia żaroodpornego i do piekarnika pieczecie tak 30 minut. Ale jeżeli chcecie zgrabny bochenek, na którym robicie na przykład ozdoby, to to ciasto musi być trochę bardziej zwarte. Chlebek zawsze zagniatamy do środka, to każde ciasto drożdżowe w zasadzie. Po to, żeby ono się ładnie rozciągało. Zobaczcie, jak to ciasto zwijacie do środka, to ono się tutaj rozciąga. Pamiętajcie, żeby podsypać mąką. Oczywiście mąki trzeba dać maksymalnie mało. No nie ma co przesadzać. To ciasto nadal musi być sprężyste, żeby chleb nie był zbyt zbity. Okay.
I tutaj mamy gotowe ciasto, które teraz sobie powinno podrosnąć około pół godziny. Wystarczy taka temperatura otoczenia, nie trzeba go specjalnie grzać. Chodzi o to, żeby ta temperatura z lodówki z tego ciasta nam zeszła. I teraz możemy zostawić to ciasto na blacie, tylko zaraz uformujemy z tego chlebek. Jeżeli macie koszyk do wyrastania chleba, to jak najbardziej można go w tej chwili użyć. Ja go niestety jeszcze nie mam. Mam nadzieję, że niedługo w końcu się dorobię. I teraz fajnym sposobem na uformowanie chleba jest rozciągnięcie ciasta. Ciasto drożdżowe nawet na pizzę zawsze wolę rozciągnąć niż rozwałkowywać. To jest dla niego zdecydowanie lepsze. I teraz zwijamy to ciasto do środka. Starajcie się, żeby był w miarę równy. I okej. I mamy taki zgrabny bochenek. On tutaj sobie zostanie, podrośnie i już dopiero jak podrośnie, troszeczkę go natniemy po to, aby nie popękał w nierównych miejscach, żeby był po prostu ładny. Tak więc zostawiamy sobie ten chlebek. Możecie go, ja za chwilę go przełożę na papier do pieczenia, żeby łatwo było go przetransportować do piekarnika. Chlebek już nam ładnie podrósł. Teraz tak, możemy naciąć go w bardzo prosty sposób, czyli naciąć go wzdłuż lub tradycyjnie po skosie. Do tego używamy żyletki, zwykłej, normalnej żyletki, bo ponieważ nóż nie jest wystarczająco cienki i ostry, żeby dobrze chlebek naciąć. Ja mam pomysł taki na listki. Zobaczymy, co mi z tego dzisiaj wyjdzie. Więc nacinam łodyżkę. Druga to musi dość mocne być nacięcie. Ono się potem rozejdzie na chlebie i nie będzie go kompletnie widać. Więc musi być całkiem spore. Ok, mamy łodyżki. Drugie listki. Mam nadzieję, że to będzie przypominało to, co chcę. W nacinaniu nie mam zbyt dużego doświadczenia, więc wszystko metodą prób i błędów.
I teraz nacinam chlebek dookoła wzoru, tak żeby w trakcie rośnięcia nie pękł nam tutaj. I teraz pora chlebek przenieść do piekarnika. Chlebek nam się pięknie upiekł, ponieważ nie był on, nie wyrastał sobie w koszyczku, to jego powierzchnia nie była równa, stąd ten wzór też tak nie do końca jest ładnie widoczny. No plus mój brak doświadczenia, więc, ale gdzieniegdzie coś widać nieźle. Tutaj ładnie sobie urósł po bokach. Widzicie, jak dużo, o ile większy jest od tego pierwotnego ciasta. I teraz jedna zasadnicza rzecz. Jak sprawdzić, czy chleb jest upieczony? Przecież nie wsadzimy tam patyczka. Jeżeli chleb wydaje ten dźwięk, znaczy się, że jest upieczony. Życzę Wam smacznego. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę mi je zostawcie. Ja na wszystkie postaram się odpowiedzieć. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was pomocny. I dajcie znać, jak Wam poszło. Przyślijcie mi zdjęcia. Jestem bardzo, bardzo ich ciekawa.